Witam serdecznie w telewizyjnym biurze śledczym. Tym razem z naszą kamerą dotarliśmy na teren województwa lubuskiego. Tutaj miały miejsce niewyjaśnione do dziś trzy wydarzenia kryminalne. Za chwilę je Państwo zobaczycie. W dzisiejszym odcinku opowiemy o dwóch morderstwach i napadzie. Wszystkie te tragiczne wypadki łączy jedno. Motywem działania sprawców było tło rabunkowe, a ich przyszłe ofiary mieszkały samotnie na obrzeżach swoich wsi. Liczymy na to, że dzięki Państwa pomocy już wkrótce ci anonimowi przestępcy znajdą się za kratkami. Zapraszam do uważnego oglądania naszego programu.
No to sprawa załatwiona, jaki problem?
Wiesz, no ale to trzeba powoli.
Ja to i tak załatwię, zobaczysz.
Mm. Mm. Ach.
Ja myślałem, wiesz, że mu kurde przypierdolę. No, że mu przypierdolę, kurde. Tak mnie załatwił, że ja...
Trzeba było, kurczę, co się chrzanisz.
Nie, ja go, zobacz, ja go kurwa jeszcze załatwię, zobaczysz.
Tacy młodzi, wstyd, nie macie innego zajęcia, tylko stać pod tym sklepem, piwo pić, do domu.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Dzień dobry, pani Jolu.
Dzień dobry, pani Mario.
Widzi pani, jaka ta młodzież, mówi, żadnego szacunku dla tych osób starszych nie mają.
A, taka młodzież teraz, pani Mario. Nie ma się czym przejmować.
Jest się czym przejmować, bo widzi pani, że sobie człowiek spokojnie, a tu takie odzywki. Chociaż jakiś szacunek w tym wieku się należy.
Nie ma o czym mówić. Coś podać pani?
Tak, jedno mleko, chlebek, masełko.
Maria Przedwój, 65 lat, lubiana przez sąsiadów, uczynna i zaradna. Mieszka samotnie w miejscowości Gądków Wielki, gmina Torzym. Pani Maria prowadzi niewielkie gospodarstwo rolne. Pomimo swojego wieku należy do kobiet bardzo energicznych i odważnych. Jeśli widzi jakieś nieprawidłowości wokół siebie, natychmiast na nie reaguje. Nie boi się ich głośno krytykować. We wsi uchodzi za osobę majętną, co nie jest zgodne z prawdą. Żyje bardzo skromnie. Pani Maria jest również osobą bardzo towarzyską. 14 grudnia 1999 roku po wykonaniu wszystkich prac w obejściu pojechała rowerem na stację kolejową w Gądkowie Wielkim.
O, pani Maria, dzień dobry. Co tak dziś wcześnie na nogach?
O, dzień dobry pani. Jadę do Głogowa.
Ale chyba nie na tym.
Też się pani żarty trzymają.
Niech się pani pośpieszy, zaraz pociąg przyjedzie.
Czy byłaby pani taka miła i spojrzała na mój rower?
Oczywiście niech się pani nie martwi, nie ma żadnego problemu, nic mu się nie stanie.
To dziękuję pani bardzo, idę kupić bilety.
Pani Maria z Głogowa, gdzie odwiedziła swoją kuzynkę, wróciła jeszcze tego samego dnia, to jest 14 grudnia 1999 roku, około godziny 19:30. Z pociągu wysiadła z inną mieszkanką Gądkowa. Zabrała wcześniej pozostawiony na stacji rower i obie panie udały się w kierunku swoich domów.
Wie pani, takie żylaki mi na nogach powychodziły, że chodzenie mi sprawia ból.
Pani taka młoda i narzeka. Co ja mam powiedzieć? Całe gospodarstwo na głowie. Od świtu do nocy muszę harować.
No nie pani jedna tak sama wszystko obrabia, ale widziałam, że zięciowie czasami pomagają.
Czasem pomagają, ale wie pani, oni mają swoje zajęcia w mieście.
No mają swoją pracę, ale ważne, że chociaż czasami przyjeżdżają tu do pani.
Pomagają, pomagają, to dużo pomagają. Jak mają czas, to zawsze pomogą.
No ale to dobrze, że w ogóle pamiętają, to miłe. No nic, żegnam się, pani Marysiu, bo pani to już ma bliziutko, a ja to jeszcze muszę kawałeczek podejść. To do widzenia.
Do widzenia pani, do widzenia.
Właśnie tu, koło remizy 14 grudnia 1999 roku, około godziny 20, pani Maria pożegnała się ze swoją znajomą. Do domu pojechała już samotnie. Czy spotkała kogoś po drodze? Nie wiadomo. Pewne jest natomiast, że jeszcze tego wieczoru jej dom odwiedzili niespodziewani goście.
Jest w domu.
A. Schowaj się za drzwi, bo jak zobaczy mnie z kimś obcym, to nas nie wpuści.
Dobra.
A to ty? Czego chcesz?
Otwórz, mam coś dla ciebie.
O tej porze? Czego chcesz? Przyjdź jutro, zmęczona jestem.
Cicho bądź! Zamknij ją! Ta stara nic nie ma. Ucisz ją wreszcie!
Zaraz, nie będzie się darła!
Pomogę ci. Którędy spadamy?
Przez okno.
15 grudnia 1999 roku około godziny 11:30 do domu pani Marii przyszedł listonosz z korespondencją. Zastał drzwi zamknięte, dlatego pocztę zostawił na zewnątrz. 16 grudnia sąsiad, który od 2 dni nie widział pani Marii, postanowił sprawdzić, co się stało. Przyszedł do jej domu, on również zastał drzwi zamknięte. Obszedł podwórko i od tej strony zauważył otwarte okno. Skorzystał z okazji, wszedł do środka. Wewnątrz panował straszliwy bałagan. Drzwi szaf i szuflady były pootwierane, a ich zawartość znajdowała się na podłodze. W jednym z pokoi stała otwarta kanapa przykryta kocem. Zaniepokojony sąsiad podszedł bliżej. Wewnątrz wersalki leżało ciało Marii Przedwój. Jej głowa i usta były owinięte szarą taśmą. Tą samą taśmą były owinięte ręce i nogi. Przyczyną zgonu było uduszenie. Drzwi mieszkania były zamknięte na klucz i nie nosiły żadnych śladów włamania. Pomieszczenia zostały dokładnie splądrowane. Policja za naszym pośrednictwem zwraca się do Państwa o pomoc w ujęciu sprawców tego zabójstwa. Może ktoś widział, co zdarzyło się 14 grudnia 1999 roku około godziny 20, kiedy pani Maria samotnie wracała do domu. Może ktoś z Państwa zauważył jakichś podejrzanych osobników kręcących się koło jej domostwa. Informacje w tej sprawie proszę kierować do Komendy Powiatowej Policji w Sulęcinie pod numer telefonu kierunkowy 095 755 24 91 lub do policyjnego telefonu zaufania Komendy Wojewódzkiej Policji w Gorzowie Wielkopolskim pod numer 095 kierunkowy, dalej 721 11 21.
Cześć, ojciec.
Witaj, synu.
Nie mogłem wcześniej przyjechać, bo mnie w robocie zatrzymali.
Synu, trzeba było nie przyjeżdżać w ogóle w tą pogodę. Psa z budy się nie wygania. Ja sobie dałbym radę.
Nie gadaj tyle, tylko siadaj i jedz, póki jeszcze ciepłe.
Udała mi się synowa. Zupka będzie pyszna.
No widzisz, miałbyś u nas jak u Pana Boga za piecem, a ty się uparłeś siedzieć tu sam.
Synu, ja nie potrzebuję czyjejś łaski. Jeszcze sam sobie radę dam.
Jakiej łaski, co ty gadasz? Przecież masz swoją rentę. My nic od ciebie nie chcemy.
Wystarczy, synu, jak mi przywozicie jedzenie. Dziękuję wam za wszystko, ale ja nie chcę żadnym dzieciom siedzieć na karku.
Uparłeś się jak osioł.
Dobra, ja wiem swoje.
Józef Zaleszczyk, 84-letni emeryt i kombatant. Mieszka w Korczycowie w gminie Maszewo. Spokojny, zaradny, uczynny i towarzyski. We wsi uchodzi za osobę bogatą. Od śmierci żony w 1998 roku pan Józef mieszka sam. Mimo namowy synów nie chciał się do nich przeprowadzić. Pan Józef dawał sobie sam doskonale radę. Prowadził bardzo energiczny tryb życia, udzielał się towarzysko. Do tak zwanych drobnych prac przydomowych zatrudniał sąsiadów, dając im przy tym trochę zarobić. Jednak po pewnym czasie zaczęła mu dokuczać samotność. W związku z tym pod swój dach przyjął jednego z mieszkańców gminy, którego dom spalił się w czasie pożaru. Sublokator mieszkał u pana Józefa 3 miesiące.
Heniu, kończymy te piwo. Jestem zmęczony, chciałbym się położyć spać.
Dobrze, panie Józefie, nie ma sprawy. Ja wiem, że już jest późno. Ja zaraz sobie pójdę, ale a propos, a to drzewo przy stodole, co tam leży, to co z nim będzie?
Kupiłem te drzewo, nie ma kto mi porąbać.
A co, syn nie może panu tego drzewa porąbać? Pracuje dalej, nie? O, a ten sublokator, co u pana mieszkał, to przecież on za mieszkanie może to drzewo panu porąbać.
Syn wyjechał w delegację, sublokator się wyprowadził. A czy nie mógłbyś ty mi porąbać tego drzewa?
Wiesz pan co, panie Józefie? Jako sąsiedzi musimy se pomagać. Ja to panu porąbię, ja to panu złożę, wiem, że pan jesteś schorowany, a rozliczymy się jakoś przy sklepie.
To słuchaj, będziesz szedł, zajdź po mnie, pójdziemy, wypijemy po piwku i jakoś się dogadamy tam.
Dobra, panie Józefie, to zrobimy tak. Sklep otwierają o 11. Ja przyjdę o 11 po pana, pójdziemy razem i faktycznie wypijemy se to piwko, pogadamy jak stare chopy i koniec.
Dobra, jesteśmy umówieni.
Krótko po północy, po wyjściu sąsiada, pan Józef pokręcił się jeszcze chwilę po mieszkaniu i położył się spać. Nie przypuszczał, że jeszcze tej nocy ktoś zakłóci jego spokój.
Leszta! Gdzie masz forsę, dziadu? Forsa gdzie jest? Forsa! Gdzie jest forsa? W szafie! Zobacz w szafie! Forsa tu!
Mam kasę!
Najprawdopodobniej bandyci obserwowali dom pana Józefa już 25 listopada 1999 roku wieczorem. W tym czasie u niego w mieszkaniu przebywał sąsiad. Z ustaleń policji wynika, że sprawcy zaatakowali go w chwilę po wyjściu gościa. Następnego dnia, 26 listopada 1999 roku, zgodnie z umową o godzinie 11 do mieszkania pana Józefa przyszedł znajomy. Zauważył na drzwiach ślady włamania. Wszedł do środka i zobaczył przerażający widok. Zwłoki Józefa Zaleszczyka znajdowały się w jednym z pokoi. Ofiara miała związane sznurkiem ręce i nogi. W usta włożony zwitek papieru toaletowego. Przyczyną zgonu było uduszenie. W mieszkaniu znajdowały się widoczne ślady penetracji. Fotele i materace były porozrzucane. Na podłodze leżały również przedmioty, które sprawcy, przeszukując mieszkanie, wyrzucali z półek i szafek. Policja prosi Państwa o pomoc w rozwiązaniu tej tajemniczej zbrodni. Jeśli ktoś z Was w dniu 25 listopada 1999 roku widział jakiś samochód, który stał niedaleko domu pana Józefa Zaleszczyka, proszony jest o kontakt. Może ktoś wcześniej wypytywał o niego. Może w okolicy kręciły się jakieś podejrzane osoby. Proszę Państwa, informacje w tej sprawie proszę kierować do oficera dyżurnego Komendy Powiatowej Policji w Krośnie Odrzańskim pod numer telefonu kierunkowy 068, dalej 383 50 15 lub do telefonu zaufania Komendy Wojewódzkiej Policji w Gorzowie Wielkopolskim pod numer telefonu kierunkowy 095 721 11 21. Policja ewentualnym świadkom gwarantuje pełną anonimowość.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Witam, co pan dzisiaj ma?
Rentę przywiozłem.
A, to dobrze. Święta za pasem, trzeba kupić to i owo.
No to dobrze.
No i co tak cienko?
Dobrze, że tyle dają, więcej nie mają.
Ale to na zakąskę nie starczy.
No to nie trzeba dawać tutaj.
Ja wiem, to już nie te czasy, nie te lata, no ale od czasu do czasu tam dla zdrowia można, dla kurażu.
No to jednego, dwa to można sobie wypić. To na razie. Wesołych świąt, trzymaj się.
Dziękuję, nawzajem.
Pan Tadeusz Tarabasz mieszka tu we wsi Maszewo. Jest inwalidą pierwszej grupy ze względu na poważną utratę słuchu. W tej samej wsi mieszka jego dwóch braci i siostra. Wiedzie spokojny, skromny tryb życia. Nie utrzymuje bliższych kontaktów z sąsiadami. 14 grudnia 1999 roku około godziny 22 po wizycie brata jak zwykle położył się spać.
A gdzieś tu są bezpieczniki. Są. Chodź. Dziadek chyba śpi. Wchodzimy.
Pieniądze! Pieniądze, dziadek, dawaj!
Co się dzieje? Co chcecie?
Pieniądze! Pieniądze, dziadek, dawaj! Pieniądze!
Tam chyba leżą. Idź sprawdź.
Dobra, chodź, jest sałata, trzymaj.
Pokaż, ile?
Spadamy.
Była ręcinka, dziadek, nie?
Bandyci ukradli mu wszystko, co miał przy sobie. Emeryturę, drobne oszczędności. Pan Tadeusz nie potrafi powiedzieć, jak wyglądali napastnicy. W mieszkaniu było ciemno, a jeden ze sprawców świecił mu latarką prosto w oczy. Nie potrafi też powiedzieć, o czym mówili. Na noc nie zakładał aparatu słuchowego. W czasie szamotaniny został ranny w dłoń, kiedy złapał za nóż napastnika. Ten właśnie nóż znaleziono na miejscu napadu. Był to nóż typu komandowskiego z metalową rękojeścią i odkręcaną końcówką. Na ostrzu noża widnieje napis Survival Knife. Na miejscu napadu zabezpieczono również ślady pozostawione przez sprawców. Skąd pochodzili, jak wyglądali, czy na miejsce zdarzenia przyszli pieszo, a może przyjechali samochodem. Nie wiadomo. Proszę Państwa, informacje w tej sprawie proszę kierować do Komendy Powiatowej Policji w Krośnie Odrzańskim pod numer telefonu kierunkowy 068, dalej 383 50 15 lub do policyjnego telefonu zaufania Komendy Wojewódzkiej Policji w Gorzowie Wielkopolskim pod numer telefonu kierunkowy 095, dalej 721 11 21. A teraz na prośbę lubuskiej policji przedstawimy Państwu komunikat. Wydział Kryminalny Komendy Wojewódzkiej Policji w Gorzowie Wielkopolskim poszukuje mężczyzn, którzy podejrzani są o dokonanie napadów rabunkowych na terenie województwa lubuskiego. Wszelkie informacje prosimy przekazywać do oficera dyżurnego Komendy Wojewódzkiej Policji w Gorzowie pod numer telefonu 095 721 11 11 lub bezpośrednio do Wydziału Kryminalnego tej policji pod numer 095 721 17 20.
To już wszystko, co dziś przygotowaliśmy dla Państwa. Przypominam, że osoby występujące w scenkach, grające rolę zabójców czy ofiar, to oczywiście statyści. Proszę ich w żaden sposób nie wiązać ze sprawami bądź sprawcami, natomiast miejsca i wydarzenia są prawdziwe. Zapraszam Państwa na kolejne wydanie Telewizyjnego Biura Śledczego za tydzień we wtorek. Życzę Państwu spokojnej nocy. Dobranoc.